Dzień dobry, witam wszystkich Państwa w Muzeum Archeologiczno-Historycznym na promocji Archeologiczne zabytki Pomorza Zachodniego. Dzisiaj o tym przewodniku opowiedzą panowie autorzy, pan Piotr Kalka i pan Jarosław Ellwart.
Dzień dobry.
Ja Państwa witam w imieniu dyrektora, który niestety jest na występach gościnnych poza Stargardem, ale myślę, że panowie tutaj opowiedzą fajnie o naszym przewodniku, także zapraszam.
Dzień dobry Państwu. To pierwsza promocja tego przewodnika i w zasadzie chyba pierwsza promocja naszego przewodnika na Pomorzu Zachodnim, jakiegokolwiek. Wydawnictwo Region jest wydawnictwem z Gdyni, działamy od 1992 roku. Wydajemy rzeczy regionalne, jak Państwo może tu na schodach widzą, jesteśmy z Pomorza. Gdynia to też Pomorze. Ja wiem, że ze stargardzkiej perspektywy to gdzieś daleko na wschodzie jest, ale myślę, że jakby tak samo jak Państwo się interesują Pomorzem, tak samo my się interesujemy i czasem patrząc z tych krańców Pomorza Wschodniego i Zachodniego można zobaczyć ciekawe rzeczy. Przewodnik, który będziemy dzisiaj promować, zanim oddam Piotrowi głos, bo to w zasadzie jest jego dzieło. Ja brałem w nim udział o tyle, o ile kierowca bierze udział i fotograf w przygotowaniu. Jest trzecią częścią. Myśmy w 2015 roku podjęli taki pomysł, żeby przygotować publikację albo serię publikacji, które będą pokazywały najciekawsze obiekty archeologiczne na terenie Pomorza. Żeby to ograniczyć jakoś obszarowo i żeby dla odbiorców było to w miarę jasne, gdzie to jest, postanowiliśmy je podzielić administracyjnie, czyli przypisać do województw. Pierwszym przewodnikiem był leżący zresztą tam też w tym małym naszym sklepiku przewodnik archeologiczny zabytki Pomorza po województwie pomorskim. On się ukazał jesienią 2016 roku. Doczekał się trzech wznowień. Była seria promocji. On został doceniony w Poznaniu na targach turystycznych przez PTTK. Otrzymaliśmy za niego nagrodę w konkursie na książkę krajoznawczą i to był też jakby impuls do tego, żeby cały projekt kontynuować, a więc żeby zrobić kujawsko-pomorskie. Tak się złożyło, że akurat wybudowano nam wówczas dobrą drogę, że z Gdyni do Torunia i w okolice było łatwo dojechać. Mieliśmy nadzieję, że do 2020 będzie też ta dobra droga na zachód, ale ona się jeszcze buduje, <laughs> więc trochę czasu zaszło. Pomimo pandemii, w której żeśmy przygotowywali książkę, prezentujemy Państwu trzecią część archeologicznych zabytków Pomorza, czyli 50 obiektów województwa zachodniopomorskiego.
Tak, drodzy Państwo, nie wiem, czy możemy usiąść, pozwolą Państwo. Rzeczywiście na początku chciałem powiedzieć, że książka jest nasza wspólna. Rzeczywiście za tekst odpowiadam ja, no bo jestem zawodowym archeologiem, więc jakby była to moja rola, natomiast ta książka nigdy by nie powstała, gdyby nie Jarek. Razem wszystkie projekty robiliśmy, razem jeździliśmy, razem wszystkie miejsca te odwiedziliśmy, bo to też jest dla nas bardzo ważna rzecz, że obiekty, które pokazujemy, są obiektami, które rzeczywiście sami spenetrowaliśmy. Potrzeba tego już przy pierwszym przewodniku okazała się absolutna, ponieważ jak przygotowywałem materiały na temat różnych na przykład grodzisk, czasami w niektórych miejscach spotykałem informacje o sposobie dotarcia, a potem jak tam pojechaliśmy rzeczywiście okazało się na przykład, że grodzisko jest ogrodzone płotem i nie można wejść, więc uznaliśmy, że nie ma innej możliwości niż żeby pokazać czytelnikom miejsca, w których realnie byliśmy, żeby ta informacja i o sposobie dotarcia, i o samym obiekcie była jak najbardziej sprawdzona i będziemy mogli wziąć za to odpowiedzialność. Z czego powstało w pewnym sensie zapotrzebowanie czy pomysł na ten przewodnik. Ja jako archeolog pracujący w zawodzie, pracuję w muzeum, no wiadomo, spotykam się na co dzień w pracy z tekstami archeologicznymi, natomiast mam wrażenie, że od wielu lat, jakby to powiedzieć, troszeczkę kuleje tak zwana popularyzacja archeologii. No i zawsze uważałem, że jest to bardzo ważne, żeby z tą wiedzą, z tymi wiadomościami dotrzeć do ludzi, którzy nie są z branży, żeby ich zachęcić do tego, żeby archeologia kojarzyła im się nie tylko z Egiptem, z jakimiś odległymi przestrzeniami czy zabytkami gdzieś nad Morzem Śródziemnym, tylko żeby przekonać ludzi o tym, że ciekawe obiekty, cmentarzyska, grodziska są w ich otoczeniu, w ich sąsiedztwie tak naprawdę i każdy może je zobaczyć, odwiedzić i czegoś się o nich dowiedzieć.
Robiąc swój pierwszy przewodnik po Kaszubach, trafiłem na cmentarzysko gockie, tak zwane kamienne kręgi. Państwo najbliżej takie miejsce macie w Grzybnicy, koło Koszalina i koło Czaplinka w Pławnie. Zresztą te dwa obiekty są opisane. I tam funkcjonuje taki rezerwat, który Ma opiekuna na miejscu, sklepik, ludzie przyjeżdżają wokół tych kamiennych kręgów przez lata narosło wiele legend i opowieści, więc ludzie sobie je tłumaczą w różny sposób, nie tylko jako cmentarzysko, ale też jako miejsce mocy, jako miejsce, jako kalendarz astronomiczny, jako, że tak powiem, miejsce wyjątkowe. Panie, które się opiekują tym miejscem, w zasadzie rodzina, obecnie prawie 80-letnie małżeństwo, no właśnie któregoś roku mówi, a może byśmy zrobili jakiś taki folderek, jakiś informator. Ja pomyślałem o tym, że, bo u nas w tej naszej części Pomorza tych kamiennych kręgów jest trochę więcej, że trzeba pokazać nie tylko te Odry i tam pobliskie kamienne kręgi, ale to wszystko, co wówczas było znane na Pomorzu, i myśmy przygotowali wspólnie taki mały przewodnik Kamienne Kręgi Kątów. I się okazało, że temat był bardzo nośny i to jest tytuł, który od 20, w tej chwili 23 lat jest cały czas na rynku. My go tylko wznawiamy, aktualizując informacje. I jak to zawsze z książkami jest, jeżeli powstaje jakaś książka, to zawsze ona nie tylko trafia do ludzi i ludziom pokazuje różne miejsca, ale też dla mnie jako wydawcy i autora jest okazją do poznania kolejnych fajnych osób, ciekawych osób, nawiązania kontaktów. Więc nawiązałem kontakt z archeologami z Łodzi, którzy się tym cmentarzyskiem akurat w Odrach zajmowali. No i jednemu z profesorów zdradziłem taki mój pomysł, że skoro jest takie zapotrzebowanie, skoro ludzi tak bardzo interesuje ta prahistoria, ze względu na ten pierwiastek tej pewnej niewiedzy, to miejsce, że można sobie coś dopowiedzieć, że może by zrobić taki przewodnik, w którym pokazalibyśmy więcej takich miejsc, nie tylko te kamienne kręgi. No i ów profesor Grabarczyk powiedział krótko, mówi: oczywiście bardzo dobry pomysł, ale nie możesz tego zrobić ty, bo nie jesteś archeologiem, musisz wziąć do pomocy archeologa. No i trochę czasu nam to zeszło, aż trafiłem na archeologa, który stwierdził, że popularyzacja tej wiedzy archeologicznej to jest dobry pomysł, a że razem mieszkamy w tym samym mieście i było nam jakby łatwo to w końcu dogadać. No tak żeśmy się zabrali za ten pierwszy przewodnik archeologiczny. To, co Państwo tu widzą, a to myślę, że Piotr szerzej powie, to jest pokłosie 3 lat wyjazdów. Pewnie będzie ze 100 albo 120 obiektów, które żeśmy w terenie zobaczyli. Tak samo było w przypadku pozostałych przewodników, a więc to jest pewien wybór tego, co w terenie można było zobaczyć. Ja jako niearcheolog byłem też pierwszym recenzentem. Piotr wybierał miejsca, do których jechaliśmy, a ja jako laik, jako turysta, jako krajoznawca mówiłem, to mi się podoba, a to jest niefajne.
Albo tu źle jest, że tak powiem, z dojściem, nie ma gdzie zaparkować samochodu. I w taki sposób te przewodniki jakby nabrały tej swojej ostatecznej formy, czyli to, że pokazują po pierwsze miejsca, które ciekawie wyglądają w terenie, które można zobaczyć, niejako dotknąć i do których można się dostać. Bo wiele z tych obiektów, z grodzisk, właśnie cmentarzysk jest w miejscach absolutnie niedostępnych. Tak? To, że nam kilka razy buty zdjęło w czasie penetracji w terenie, to, że żeśmy gdzieś się tam zakopali samochodem, to jest jakby taka opowieść już poza przewodnikiem.
Tak, no tak jak Jarek mówił, żeby wybrać tych 50 obiektów, no trzeba było zobaczyć realnie, przechodzić własnymi nogami 100-120 z nich. Oczywiście ten wybór jest absolutnie subiektywny. Na pewno Państwo albo czytelnicy na innych promocjach zadadzą pytanie, a dlaczego nie ma grodziska, które ja na przykład bardzo lubię, a Państwo ich panowie nie uwzględniliście tego grodziska. I ja na pewno przyznam rację, że to też jest fajne grodzisko, ale chodziło nam o to, żeby przewodnik był książką, którą można wziąć ze sobą w teren. Wiadomo, można by napisać, można by tych obiektów opisać, umieścić w przewodniku nie 50, tylko 150, bo bogactwo archeologiczne Pomorza Zachodniego jest olbrzymie. I tutaj w ogóle nie byłoby problemu z wybraniem takiej ilości obiektów, no ale kto chciałby chodzić po terenie z książką ważącą 3 kilo? No myślę, że nie o to chodzi, więc bardziej staraliśmy, problem mieliśmy z tym, nie co pokazać, tylko z czego musimy zrezygnować. Bo chodzi o to, żeby wśród ludzi turystykę archeologiczną jakoś rozpropagować, bo też trzeba od razu powiedzieć, czego w tej książce nie ma. Tutaj skupiamy się na najstarszych obiektach, obiektach archeologicznych, które można zobaczyć w terenie, które mają swoją formę terenową, które jakoś manifestują się w przestrzeni, żeby nawet ktoś, kto nie jest na początku zorientowany, jak wygląda grodzisko, jak wygląda grudek stożkowaty, jak powinien wyglądać kurhan, co to jest megalit, żeby od razu przybywając na to miejsce, które mu zaproponujemy, no jakby widział efekt tego przybycia. No bo jest oczywiście tysiące niezwykle interesujących stanowisk archeologicznych, które są stanowiskami często przebadanymi przez archeologów, ale które po badaniach po prostu zostaną zasypane, ziemia zostanie wyrównana i w terenie nic nie będzie widać. O takich niezwykłych stanowiskach także oczywiście piszemy w naszym przewodniku, bo oprócz tych rozdziałów tyczących poszczególnych kategorii obiektów, czyli grodzisk, cmentarzysk, no i też obiektów muzealnych, które prezentują obiekty archeologiczne czy zabytki archeologiczne, W każdym z naszych przewodników jest też taka część, no, powiedzmy wstępu, czyli dwa rozdziały opowiadające o najstarszych, najdawniejszych dziejach danego regionu i także rozdział o historii badań archeologicznych. No i w tych rozdziałach oczywiście nawiązujemy do stanowisk też tak zwanych płaskich, czyli takich, no, które w terenie są niewidoczne. Natomiast chcieliśmy, żeby turysta, miłośnik, pasjonat archeologii, który wyruszy z naszym przewodnikiem gdzieś właśnie w las, czy na łąkę, czy w teren po prostu, żeby mógł zobaczyć to, co chcemy pokazać. No, na szczęście żyjemy w takich czasach i to też jest jakiś efekt rozwoju technologicznego, że widać wyraźny wzrost zainteresowania archeologią jako nauką. Oczywiście zaciekawieniem lokalnym dziedzictwem kulturowym, to jest to, co mówiłem niedawno, czyli że nie tylko starożytny Egipt, no ale właśnie w mojej miejscowości, w moim mieście, w mojej wsi znajduje się ciekawy, mający kilka tysięcy lat zabytek. No i też chodziło nam o wzrost świadomości społecznej dotyczącej zabytków archeologicznych. Czyli to, że zabytki archeologiczne należy chronić, że nie można ich niszczyć, że są ciekawym świadectwem przeszłości. To wszystko jakby przyświecało nam przy układaniu i tworzeniu tego przewodnika, no ale też chcieliśmy dać, mówiąc wprost, ludziom przyjemność, możliwość jakiejś frajdy z takiego wędrowania śladami archeologicznych zabytków. Czego tutaj nie ma? No nie ma tutaj zamków, nie ma pałaców. To jest typowy przewodnik, który skupia się na tych starszych świadectwach działalności ludzkiej, od epoki kamienia, od grobowców megalitycznych, no po przełom wczesnego i późnego średniowiecza, czyli po tak zwane gródki stożkowate, czy takie siedziby rycerskie, można powiedzieć. Na tym się zatrzymujemy, nie wchodzimy już w zabytki architektoniczne czy sakralne. Skupiliśmy się na takich typowych zabytkach archeologicznych. Tak jak mówiłem, na szczęście coraz więcej też w internecie różnego rodzaju stowarzyszeń, grup, profili na ten temat powstaje i dzięki temu, mam taką nadzieję, to zainteresowanie będzie wzrastać, a ochrona tych obiektów, co też jest dla mnie niezwykle istotną sprawą, będzie coraz lepsza.
Takie podejście do przewodnika, właśnie to, co chcieliśmy nim przekazać, wpłynęło też na to, jak sformułowane są, zbudowane są hasła. Porządek w przewodniku jest następujący, że pokazujemy obiekty, podzielone są jakby na kategorie. Pierwsza kategoria, chyba tutaj największa, to jest kategoria dotycząca grodzisk, bo tych grodzisk na Pomorzu Zachodnim, no myślę, że myśmy widzieli pewnie z 90, tutaj jest około 30. Drugą kategorią są cmentarzyska, czyli w Państwa wypadku pewnie znane Państwu megality, których w okolicach Stargardu, w okolicach Pyrzyc jest naprawdę dużo. I to są takie megality, których my możemy pozazdrościć, bo u nas takich obiektów niestety nie ma. I trzecią częścią są opisane muzea, czyli to, co Państwo możecie chociażby tutaj w Bastei zobaczyć, ale także w innych muzeach, które mają te ekspozycje archeologiczne. I tutaj na Pomorzu Zachodnim, jak porównujemy to z naszą częścią Pomorza, jest całkiem, całkiem przyzwoicie.
Mamy 10.
Te hasła, które dotyczą obiektów terenowych, żeby one miały jakby walor użytkowy, są też zbudowane w ten sposób, że wskazujemy dokładną lokalizację danego obiektu. Podajemy dane, jeżeli ktoś jedzie samochodem, jak tam dotrzeć, czyli jest możliwość skorzystania z mapy Google. Tutaj po raz pierwszy zastosowaliśmy z takich QR-ów, także można telefonem, jak ktoś korzysta ze smartfonu, sobie, że tak powiem, zassać tą lokalizację. I to są też obiekty, do których myśmy dojeżdżali samochodami, więc to jest sprawdzone, że tam się da fizycznie dojechać. Dalej, no niestety trzeba mieć często dobre buty, nieprzemakalne i trzeba mieć ochotę na to, żeby w ten interior, w las czy w jakieś łąki wejść, żeby do takiego obiektu dotrzeć.
Ale też w poszczególnych obiektach piszemy wyraźnie, że tutaj no, te kalosze jednak by się przydały, a w niektórych nie. W niektórych obiektach można dojechać prawie pod sam zabytek, więc to też jest jakiś wyznacznik, który w pewien sposób determinował wybór tych obiektów. No, takim najbliższym miejscem dla każdego mieszkańca, do którego łatwiej stosunkowo może się wybrać, żeby zobaczyć zabytki archeologiczne, są oczywiście muzea. I muzea na Pomorzu Zachodnim są bardzo różne. Tak jak mówił Jarek, są duże instytucje muzealne, Muzeum Narodowe w Szczecinie, czy tutaj właśnie Muzeum w Stargardzie wspaniałe, w dwóch budynkach, ale są też małe kolekcje, czy to przy bibliotece na przykład, jak jest w Pyrzycach, też bardzo ciekawe. No i myślę, że przede wszystkim, jeżeli chcemy się zainteresować archeologią, rozpocząć tą przygodę, to warto do tego muzeum w swoim czy w sąsiednim mieście zajrzeć, bo rzeczywiście można tam znaleźć ten trzon, ten początek wiedzy O którą nam chodzi. No tutaj na przykład mamy zdjęcie, można powiedzieć już historyczne, robione w zeszłym roku, chyba w zeszłym roku jeszcze je robiliśmy, czyli 2 lata temu.
W Wolinie 2 lata temu.
Wystawa archeologiczna w Wolinie, bardzo ciekawa, mnie się bardzo podobała od zawsze, natomiast faktem jest, że już była troszeczkę wiekowa. No i teraz w Wolinie muzeum jest zamknięte, trwa przebudowa, remont budynku i też duża przebudowa wystawy, więc można powiedzieć, że w pewnym sensie są to już zdjęcia archiwalne. Wiemy skądinąd, że no być może już latem tego roku będzie wielkie otwarcie nowej wystawy. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało i nie ukrywam, że z wielkim zainteresowaniem już myślę o tym, żeby się wybrać znowu do muzeum w Wolinie.
Tutaj w kilkunastu miejscach mamy też opisaną króciutką informację o tym, co jest w pobliżu. Bo na przykład w tej Dzisnej poza Grodziskiem jest genialny kościół we wsi z polichromiami średniowiecznymi, czy tam powiedzmy renesansowymi. Więc to jest coś, co jest, jedziemy do Grodziska i myślę, że dla części osób, które będą korzystały z tego przewodnika, będzie podobnie, tak? Pojadą zobaczyć Grodzisko, a przy okazji zobaczą jeszcze coś ciekawego, coś pięknego, co jest w pobliżu.
Większość obiektów są to obiekty jednak oddalone w cudzysłowie od wsi czy od miast, chociaż nie wszystkie. Natomiast są takie, które posiadają na swojej formie obiekty późniejsze. Tutaj na przykład mamy zamek w Drawsku i mało kto wie, że ten zamek został postawiony właśnie na dawnym grodzisku. Jest drugie grodzisko takie typowe w lesie, całkiem niedaleko, natomiast ten zamek też stoi na reliktach dawnego wczesnośredniowiecznego grodu, podobnie zresztą jak kościół, zresztą piękny kościółek w Koszewku,
I blisko, blisko stąd.
dosyć blisko, też właśnie.
Chociaż wydaje mi się, że tak jakbyśmy w tym Koszewku byli, to mam wrażenie, że turyści, którzy do Koszewka już dojeżdżają, idą nad jezioro, bo tam zaraz jest plaża, jest pomost, przepiękny widok, ewentualnie zahaczą o ten kościół, który jest na górce, ale na grodzisko, które jest jakby z tyłu, za cmentarzem, myślę, że wiele osób w ogóle nie dociera.
No tak.
Tak? To jest taka, myślę, że też ważna rzecz, dlaczego robiliśmy te przewodniki i mamy nadzieję, że powiem, że one znajdą jakby oddźwięk. To jest to, że u nas pewnym problemem jest to, że te zabytki architektoniczne z różnych powodów nie są oznakowane.
Przez jakiś czas była obawa, że będzie to jakby zachęta do tego, żeby ludzie z urządzeniami do wykrywania metalu, że będą się tam o złych intencjach, że będą tam chodzić i będą to niszczyć.
O złych intencjach.
Ale prawda też jest taka, że często, a mamy takie przypadki, z Pomorza Zachodniego akurat nie jest tak źle, ale w Kujawsko-Pomorskim czy w Pomorskim żeśmy trafili na takie miejsca, gdzie na przykład rolnicza działalność spowodowała zniszczenie grodziska, bo rolnik tak orał długo, aż wyorał, bo można rozorać to grodzisko.
Mówię, no a tutaj Stargard też widzicie Państwo w maseczce.
Tak, bo kilka razy żeśmy się zatrzymywali też w Stargardzie, niestety już się więcej tam nie zatrzymamy, bo był taki hotelik PTTK nad kanałem Młyńskim, którego już niestety,
Znaczy w tym hotelu.
30 lat nie ma.
tak, którego nie ma. Ja 2 miesiące temu, jak umawiałem promocję tutaj, mówię, jadę do Stargardu, w Stargardzie się zatrzymam. Dzwonię i pani mówi, no niestety, już nie działamy.
No, tak to bywa. Proszę Państwa, no właśnie, jeżeli są jakieś pytania, to bardzo chętnie oczywiście odpowiemy.
Myślę, że
No i przede wszystkim zachęcamy i do czytania, ale głównie do ruszenia w teren, do zobaczenia tych wspaniałych zabytków, bo tak jak mówię, szczególnie Państwo jako mieszkańcy Stargardu czy okolic Stargardu, no mają tutaj takie bogactwo zabytków archeologicznych właściwie na wyciągnięcie ręki, że naprawdę prawie mało który region Polski może tutaj wchodzić w konkury z Państwa okolicy.